Halo, halo, cześć, siemano, witam was wszystkich serdecznie. Już w trzecim odcinku zagrajmy w Armę 3 kampania. Kontynuujemy drugi odcinek kampanii, skończyliśmy na początku Situation Normal. Wracamy, odpalamy, lecimy. Myślę, że kamerkę będę musiał wyłączać, bo jest zjebana. Super, nie, ale ogólnie kamerka znika i wchodzimy do gry. Też może jeszcze nie teraz znika, bo patrzę, że jeszcze musi się wczytać, bo to przecież Arma i 3 godziny wczytywania na dysku SSD, bo przecież to Arma! Woo! Jak fajnie! Jak się już wczyta, to zniknie się kamerkę i będzie, myślę, w ten sposób grać, bo to jednak chyba lepsza metoda, tak myślę. Tak strzelam. W ogóle grę trochę już przyciszyłem w porównaniu, w stosunku do poprzedniego odcinka i wytestujemy w tym odcinku troszeczkę inną metodę nagrywania. Myślę, że będzie wyglądało to lepiej. W zeszłym odcinku też widziałem jakieś przeskoki, no nieciekawie to wyglądało.
We're gonna push south to the rendezvous, link up with the Brits, and continue to Camp Maxwell. Okay, let's do this.
Chyba niezłe FPS, ale to dlatego, że się doczytuje wszystko. Dobra, dołączę do nich z lewej strony, żeby był ładny klimat.
We're going in there?
Yep.
Yep.
Into the forest.
You got a problem with Forrest, Kerry?
I just haven't had that much luck with him today.
<laughs> Przeładowane, przeładowane. Dobra, idziemy. A wymieniłem kamizelkę, jeszcze nie mam napisu Kerry na klacie, szkoda troszeczkę. Lećmy. Wybuchy wszędzie, coś się rozwala, strzelają, panika. Świetna zabawa. A pytają mnie, czy mam problemy z lasem. No nie miałem dzisiaj szczęścia do lasów. No to jest prawda, w poprzednim odcinku las troszeczkę nas zaorał jebaną miną, kurwa, przeciwpiechotną. Polecam wszystkim. Nie, kurwa nie. Straciliśmy dowódcę, no. Jest świetnie, dobra zabawa, polecam wszystkim, najlepiej. Najlepsza zabawa życia. Gdzie my jesteśmy? A, Rendezvous. Russia, rendezvous, rendezvous.
All right, guys, keep your heads on a swivel.
Yep, super, dzięki za info. Jak ktoś sobie chciał to przeczytać, to sobie może zapauzować. O, kampania armii to są takie bardzo samouczkowe rzeczy. Jakoś to będzie, nie? Lecimy tutaj z fartem. Póki co jeszcze nic do nas nie strzela, co dla mnie to jest bardzo dobry znak. Zaraz padnie mi stamina, prawda? Yep. Tyle jeżeli chodzi o staminę. Super! Zawsze fajnie nie mieć staminy grając w armę. Dobra. Myk. Teraz idziemy sobie, idziemy, idziemy, idziemy przez las. W ogóle jakiś zadupie wszechświata, gdzie my jesteśmy. Stratis tutaj. To jest fajny las. W nim się naprawdę fajnie gra na multi. Tu można puścić dwie grupy z jednej strony, jedna z drugiej strony druga i takie PvP troszeczkę. Ale dobra, trzeba się zacząć skanować teren, żebyśmy nie wdepli we wroga albo jebaną minę, kurwa. Bo z moim szczęściem to jest też możliwe, że znowu się wpierdolę na minę. Oho, saving Breivik. I lecimy dalej.
Staminy nie ma, ma! W prawym górnym rogu widzicie, stamina zjechana do zera. 18 granatów. High explosive. Miło. Na 75 metrów mam? A tak dam sobie na... Dam sobie na 100, to tak najczęściej się idzie na 100 metrów.
I don't like this. It's too quiet.
No bardzo cicho, jebany helikopter nad nami.
100 meters, front.
100 metrów do przodu, no jest cholernie cicho jeszcze na... Czemu tu nikogo nie ma? Zresztą w sumie takie zadupie, wszyscy pewnie są w Majku. Widać stąd Majka? Nie widać, ale słońce. Ładnie. Ups. Wyrównać klin trzeba. Ale ładne słońce między drzewami. Arma jest śliczna gra, naprawdę, tylko... Niedojebana O chuj.
100 meters, front.
Niedojebana optymalizacja jest niedojebana. I tyle w tym temacie. Wkurwiający jest ten helikopter. Buczy i buczy nad nami. Dobra, lecimy.
Hostile! Taylor! McKendrick! Attack that rifleman!
Widzę.
Front! Martinez! Carey! Engage that man! Front!
No to kurwa nieźle. Typowa arma, no. Kurwa nieźle. Typowa arma, typowa arma. Idziesz sobie, idziesz, kucasz za krzakiem, zaczynasz strzelać. Headshot! Jak w życiu, no. Jak w życiu, tylko że w życiu nie masz respawnów. Znaczy nie respawnów, tylko wczytania save'a. To nie zmienia faktu, że RGO się nam nie przyda, raczej biały dym, żeby troszeczkę do nas nie napierdalali. Ten biały dym tutaj, co widzicie, jest trochę mały, bo używam tego. Bo używam modu na ładniejsze eksplozje, przez co eksplozje są ładniejsze, ale dymy są spierdolone, co troszeczkę smutne, ale dla botów ten dym jest dużo większy. I chyba ostatnio zauważyłem, że będę musiał wyłączyć JSRS 4 Apex, bo czasami jak boty strzelają, tego nie słychać w ogóle.
I don't like this. It's too quiet.
You say that like it's a bad thing.
Przerąbana sprawa, naprawdę. Bo boty strzelają, a ty nie słyszysz, że strzelają, tylko słyszysz, że kule ci świszczą dookoła. Więc niestety, jak bardzo nie lubię podstawowych dźwięków z army, to będę musiał wyłączyć JSRS. <laughs> Smuteczek. Nie, naprawdę, kurwa, jakie to jest przejebane. Dobra, lecimy. Pyr, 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 pyr. Single fire.
100 meters, front.
Jak zaczną nas strzelać, to zrobię save'a, żebyśmy znowu potem nie musieli biec 3 godziny. Ale ja się od razu już przygotować zaraz będę mógł.
Enemy! Rifle!
I od razu save. Nie chce mi się tego wczytywać potem 30 tysięcy razy.
100 meters front!
Soldier, 100 meters, right up ahead!
Martinez! Carey! Fire at that soldier! Northwest! Taylor! Fire at that soldier!
Nie mam jebanej staminy.
Northwest!
Zdjęty.
Carey! Check that rifle! West!
Muszę wyłączyć te znaczniki, bo za łatwe.
Machine gun, 100 meters!
Fuck, fuck.
Martinez! Carey! Engage that machine gun! Northwest! Rifle!
No właśnie te znaczniki są trochę OP.
Target down!
125 metrów?
Target down.
Dobra, jest. Żeby ich tu więcej nie przelazło. Będzie na przypale właśnie zapis. A, może nie będę zapisywać przed walką, tylko jak już skończymy walkę, żeby... No, bardziej sensownie.
Move 100 meters, front!
Osłaniają raz jedni, raz drudzy, to jest najgorsze.
I told you going through the forest was a bad idea.
<laughs>
This is Falcon. We just heard gunfire. You guys all right? Over.
Yeah.
Good to hear from you, Falcon. We ran into a greenback patrol. Nothing we couldn't handle. Over.
Yeah.
Copy. We're in position at the rendezvous. Awaiting your arrival.
Understood, Falcon. See you soon. Out.
Może mieli coś przydatnego. Trzeba sprawdzić. To nasz. Pistolet zawsze, zawsze chętnie. I first aid kit. Dobra, lecę. Za często zapisuję, żeby grać w armę. <laughs> No ale nie, bo gramy na wysokim poziomie i celności AI, więc nie chcę zginąć za szybko. Czekajcie na mnie, ziomeczki. No dobra, możemy cisnąć. Strzelają. Jebany helikopter będzie wkurwiał teraz. I irytujący jak cholera. Naprawdę. Gdzie on jest? Fuck. Sukins. Zaraz jeszcze zrzuci wroga pewnie. To już w ogóle będzie kurwa zabawnie. Leci i burczy, leci i burczy, cholernik.
Dobra, jedziemy przez krzaczory. God damn you! You stupid fucking shit! Fucking shit chopper. Wkurwiający ten dźwięk. Dobra, dobra, dobra. Skupienie. Skanujemy okolice. Trochę chujowy ten wektor, tak patrzę, podejście. Znaczy, pójdziemy kurwa jebaną kotliną. Znaczy, dobrze nie idziemy aż tam, to jest trochę sensu i tu z lewej, nie? Bo tak to zawsze mamy jakąś tam przewagę wysokości i widzimy troszeczkę więcej, minimalnie. Z samym dnem to tak trochę chujnia by była. Ładny klin sobie trzymam. Troszeczkę ja odstaję, ale norma. Chuj!
Carry! Fire at that soldier! Front! Soldier! Sniper! 100 meters! Front!
Rifleman, 100 meters!
Kurwa, kurwa, kurwa.
Attack sniper! Front!
Machine gun, 100 meters!
Carry! Take that machine gun!
Engaging.
Artillery! Hand! Engage that man!
Engaging.
Dobra jest.
200 meters! Front!
Granatnik jest fajnie. Jeszcze nikt w ogóle z naszych nie umarł, to jest progres. W porównaniu z tym, co zwykle się u mnie dzieje.
Shit, helicopter!
Kurwa.
Clear.
Ten sam helikopter, który latał dookoła przez jakiś...
Keep moving. Trees will help hide us from view.
No właśnie chyba nie keep moving, tylko się nie ruszamy, jak leci nad nami jebany helikopter. Ten jebany helikopter krąży tu kurwa już z 15 minut. Więc no na pewno o nas nie wiedzą, no nie chuja. Ja się cieszę, że nie jestem w centrum klinu, bo by dostał taki ogień, kurwa. Ze skrzydła klinu łatwo się wybić w oskrzydlanie, a tak to... Z przodu byłoby trochę średnio z tym, myślę.
Move!
Kurwa.
Move it! Area clear.
Dobra, sprawdzone, czyściutko. Lecimy dalej. W ogóle podoba mi się to, jak na przykład znaleźliśmy ciało jakiegoś randoma, nie? Bo nas jest cały czas tyle samo, nie? Ale tam znaleźliśmy jakiegoś randoma, który padł. Czyli, że jednak daje to takie poczucie, że nie tylko my jesteśmy na tej wyspie i wszyscy dostali tu wpierdol. Gościu pewnie próbował spierdzielić do lasu, nie? No i go ujebali. Oho. Jakiś wrak w środku lasu? Ale muzyczka. Idziemy w lewo?
Okay, we're almost there.
Ten wrak nie daje mi spokoju. Dobra. Troszeczkę do tyłu w ogóle, bo wyleciałem. Naprzód, muszę zejść do tyłu. Wunsz, królik, zero fucks given. Chuj, że wąż może być jadowity, ale ładny wąż. Dzisiaj to powinniśmy skanować tak legitnie, że oni skanują bardziej. Pierwszy skanuje przód, ci dwaj trochę na boki, a ja tak patrzę już w chuj w bok. I pilnuję, żeby nas w bok nie wpierdolili się. To jest pilnowanie formacji wtedy, ale jakoś sobie poradzę. Tylko że to boty, więc ja muszę pilnować za wszystkich. Bo oni mogą nie zobaczyć, albo mogą zobaczyć magicznie przez Spider Sense Tingling.
Well, glad that's over with.
Kurwa droga.
Falcon, be advised. We're nearing your position. Try not to shoot us. Over.
No promises. Falcon out.
Nic. Kurwa mać, dobra, idziemy dalej.
All right, lads. Come out of hiding now.
Tam są nasi. CTRG, Angole. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tu. Ah.
Glad to see you made it in one piece. Let's go.
James, Hardy, Northgate. CTRG. Angola.
How many other guys have you helped out this way?
You're the only one so far.
Aha. Ah, masz ci los. Ile ten odcineczek trwa? Już jeszcze chyba niedługo. 15 minut dopiero. No to jeszcze troszeczkę zaczniemy. Maxwell. O, będziemy się przegrupować w Maxwellu. Dobrze. Bardzo dobrze. Maxwell jest bardzo fajnym miejscu. Mądre słowa, powiem.
All right, follow me. For now, we're regrouping at Maxwell, whoever's left. Just don't get too comfortable. You're one of the last groups we've been in contact with. Captain Miller's coordinating things.
Aha.
Believe it or not, he's the ranking officer left on this fucking rock.
No kurwa, Miller.
He's just over there, setting up a temporary briefing area right now. We're piling the few weapons we have just beside it. It's not exactly an armory, but we need to take stock of whatever we got. So for now, we're dividing up into four squads.
Shit.
Alpha through Delta. I'm leading Delta, and your squad leader's just over there. Sergeant Conway's heading up Alpha. You guys must know each other.
Ta.
Anyway, Miller's got the details. A helo went down in the forest nearby. He's putting together a plan. Get your shit together and report in when you're set, Corporal. We'll try to sort out exactly what the fuck is going on.
Aj, aj, sir.
Czyli co, będziemy ogarniać helikopter. To jest jedna z ciekawszych misji. Naprawdę fajna, dobra. Możemy się rozejrzeć na spokojnie. Strzelec, strzelec. Blackfoot down. To jest fajny task. Rifleman, rifleman, rifleman. Rifleman to jest...
Greenbacks were getting cocky for a while, though. Us pulling out, CSAT at their backs. Europe fucking nowhere.
Yeah, they've been a giant pain in the ass for months, man, but... Well, you know, there's a difference between that and war.
No właśnie.
True. Sometimes all you need is one loose trigger for a flashpoint, though.
Yeah, maybe this whole thing is one big misunderstanding.
A, możliwe. Jakiś debil pociągnął kurwa spust i się wszyscy teraz napierdalamy. Ci kurwa umierają. Smyram się i będzie ci lepiej. Smyr, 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 smyr. Smyr, smyr, smyr. Co my tutaj mamy? To jest fajna baza. Tam mamy pójść, się zgłosić. Co tam Miller, ziomeczku? Mój ty znajomku. Aha, tu się wybiera misję. Mapa strategiczna. Szanuję, mapa strategiczna jest zajebista. Strzelec na skrzyneczce. Strzelec. A tu jest armory. Jesteśmy w ogóle tutaj, nie? To jest... Kurwa. Chuj. Wie. Wszyscy zginęli. Ja pierdolę, super. Zastanawiam się, jak oni zrobili tutaj ten... To zrobili. Mi się nigdy nie udaje zrobić takich linii. Chyba, że to są po prostu nałożone na siebie. Tylko tak ładnie, że nie widać. Mi się nigdy nie udaje zrobić takich zaokrąglonych linii. No Mike oczywiście, to Mike. Co tam, ziomuś? Co ja mam? MX3GL z tym, tym i tym magazynkiem. Oho. Inwentory. Macie jakieś plecaki? Zabiłbym za plecak. Coś? Coś, coś? Chuj mi latarka. Combat goggles. O, ja pierniczę, dziękuję. Wzmocnionych. Nie no, ja mam lepszy hełmik. Mam Assault Pack Green. Jestem z tego zadowolony. W końcu plecak, dzięki Bogu. Granaty, granaty, MX, MX. Zwykłe, jeden taki. Też zwykłe. No to niezła amunicja. Co my tu mamy? Dobra, co ja mogę odłożyć? Czego nie chcę? Granaty RGN. Stawię sobie jeden, myślę. A, nie mogę ich tutaj, muszę je tutaj odłożyć, tak? Granaty RGN. Myślę, że wezmę sobie, zostawię jeden. Zielone wyrzucę, niebieski wyrzucę, pomarańczowy wyrzucę. Hemlight, no kurwa pęta. Pomarańczowy wypierdol, zielony wypierdol, niebieski wypierdol, białe, RGN i High Explosives.
RGO granat, to już dwa wystarczy. Tutaj też odłożę niepełne magazyny, one się magicznie przepakowują z tego co wiem. Chemlight też jebać, a na chuj to. Inwentory tutaj, amunicja. RGN chcę dwie sobie wezmę. To są dobre granaty RGN, naprawdę. Potrafią ratować życie. A nie mogę, bo mam gielkę. No tak, ma to sens, mam gielkę. Cześć. Tak szczerze. Tak, w tę grę trzeba grać na single, żeby nie ginąć. Dostajesz kulkę w kolano i potem cię medyk nie jest w stanie uleczyć, bo jest głupim medykiem, bo to arma. Dobra. Zameldujemy się u tego pana wspaniałego tutaj. Halo!
You know this whole place used to be British.
Like a colony or some shit?
Yeah.
Uuu, brytyjska kolonia.
Shit, figures. Of course, we'd be cleaning up their mess now.
Ty. Ale masz brzydką mordę. Wszystko rozpierdzielone. Gdzie jest? To jest Maxwell. Dziwne, że nas tutaj nie zauważyli, bo to jest... Tutaj jest pierdolone lotnisko. Ja zaraz tam podejdę, wam pokażę nawet. To jest pierdzielone w życiu ogromne, gigantyczne lotnisko, które widać z kilometra, nie? Więc... No niezły ruch oporu. Chyba że na razie stwierdzili, że a jebać, nie idziemy, to za dużo ich. No ale zobaczcie, kurwa. On sobie normalnie tutaj chodzi z zero fucks given. Na pewno o nas nie wiedzą. Ten znaczek to tak dla beki. Na pewno nas nie wykryją. Nie wiem, czy to jest, że nas nie wykryją, czy że nie atakują nas, bo ten, ale no... No kurwa. Widać to w chuj z 5 kilometrów. Ale no nic, dobra, lecimy się zameldować. Bo nam kazali. Czy dostałem damage? Chyba nie. Nie wiem, czy będę brał ten plecak w sumie, bo wydaje się, że jest jeszcze ok. W ogóle to... Jak się przełączało na pistolet? O, tak. Wymienię sobie ten magazynek, chyba myślę, bo taka bieda troszeczkę. Ale to dobra, to potem przy okazji. Przełączmy się na normalną broń. Kurwa, gdzie moje magazynki? Aha, bo zostawiłem puste i nie wziąłem. Dobra, wezmę sobie jeszcze przed wejściem na misję, z tego co wiem można.
Kerry, good to see you, man. This shit's a mess.
Priwiet. Conway.
Anyway, this Captain Miller wants to speak to us. Come on, let's find out what he wants. You coming?
Yeah, I'm coming. Muszę pogadać z Millerem. Miller, Miller.
I just hope Captain Miller knows what the hell he's doing.
Te.
Ale Miller to jest chyba Angoleł, nie? Tak, to jest CTRG. Lol. Report in.
We're still piecing together what happened this morning, but one thing is clear. Altis armed forces on Stratis are hostile.
No, czyli zieloni są wrogiem.
Right now, long-range comms are down.
Aha.
Commander McKinnon is confirmed KIA, and whatever equipment we may have had is either halfway scrapped or entirely wrecked.
McKinnon nie żyje. Super.
We need to organize, rearm, make a plan, and take back the initiative.
Mamy nawet załogantów tutaj jednego.
We'll split up. I've nominated three men, Conway, Lacey, and Mitchell, to each lead a squad, Alpha through Charlie.
No dobra, Conway Lacey Chick.
My own team will operate as Delta under the command of Lieutenant James. Now, the first priority is situational awareness. Half our force will go on recon. Another squad will dig in here and take stock of whatever equipment we've got to hand. And that just leaves us with our most pressing concern.
Aha. Najgorsza robota.
The AAF managed to bring down a Blackfoot.
No to kurwa super.
It crash-landed dangerously close to our position. There's a burning wreck and a smokestack a mile high.
Blackfoot pierdolnął.
That is no good. Alpha will secure the crash site, make a sweep for any survivors, and get rid of it. Questions?
Chyba nie.
All right. Let's move out, gentlemen.
Let's move out, gentlemen. Defenses 0404. Find the dog. Rescue operations. Brawo. Patrol. Coś tam. Coś tam. Sygnały. Aha. Destroy, destroy. PAU? Znak zapytania. A za 10 minut się zacznie operacja. Blackfoot down. Priorytety obrona. Dobra. Możemy się przygotować, ale na operację wyruszymy już w następnym odcinku. No dobra. Daj mi, co ja potrzebuję. I detektor min, dobra. Inventory. Z tego co wiem. Dobra. Pounding Mines i Explosive Charge to ja chcę mieć w plecaczku. Dziękuję bardzo. Ta. Ile mam teraz magazynów? 4. Wezmę sobie jeszcze jeden, żeby się nie zesrać.
Nie chcę brać czerwony. Czemu mi nie pozwala za głupota, dobra. 7 magów. Zapas w luj. Czy mam amunicję do pistoletu? Dobra, biorę jeden magazynek. Biorę pistolet tak naprawdę. Raczej często się go nie używa, a kwestia posiadania tej amunicji. 16 strzałów wystarcza zwykle, żeby uratować sobie dupę, jak ci się skończy normalne ammo. Odkładasz sobie to i jest fajnie. I teraz trzeba powiedzieć mu, że jesteśmy gotowi. Tup, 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 tup. No i będziemy wychodzić z bazy, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa! Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Buzia!